Wypełniony włoskimi płytkami podłogowymi dla szejka z Arabii Saudyjskiej okręt tonie z całym jego ładunkiem. Przypadek czy celowe działanie? To i nie tylko to w dzisiejszym odcinku. Cześć, tutaj Łukasz z nurkowo kropka p l, a w dzisiejszym odcinku wrak, który przez lata mylony był z wrakiem transportującym podobny ładunek i który dziwnym trafem uderzył w tę samą rafę na morzu i zatonął tuż obok. Statek Marcus, bohater dzisiejszego odcinka, znany również jako statek z płytkami, został zbudowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Bremie w Niemczech przez stocznię Flensburger Schiffbau-Gesellschaft. Pierwotnie nosił nazwę M V Atlas i pływał pod niemiecką banderą. Długość jednostki wynosiła około stu metrów, a przy wyporności całkowitej trzech tysięcy stu ton zabierał on na swój pokład dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć ton ładunku. W kolejnych latach wielokrotnie zmieniał nazwę i właścicieli. Funkcjonował jako Nagilan oraz Nordhaff. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku podczas rejsu z Nowego Orleanu do Bordeaux i Brestu wybuchł na nim pożar, w wyniku którego jedna osoba zginęła, a cztery zostały ranne. Po awaryjnym postoju i przeprowadzeniu doraźnych napraw statek ukończył swoją podróż, jednak został uznany za niezdolny do dalszej eksploatacji.